Hi ladies! Jest czwartek. Jak czwartek, to Jowisz. Zatem zobaczmy, jak padalec zapatruje się na jakąś stabilizację z Tobą. Czy to chodzi o związek, czy o jakieś zamieszkanie, no coś takiego już konkretnego. Zapatruje się rybką i to już w grudniu. Z tym, że on trochę ma błędne koło. Czyli jego relacje jakby urywają się w tym samym momencie. Ale z Tobą chce iść dalej. I widzę rzeczywiście kontynuację waszej relacji nie tylko do tego grudnia, ale do lutego. Tu jest też u niego zakończenie jakiegoś cyklu i rozpoczęcie nowego. Tak jakby on nie chciał z Tobą kończyć, tylko chciałby iść dalej. Do czego? Panoczek chciałby um, trochę się zapuścić w tą swoją emocjonalność, czyli pozwolić tej swojej emocjonalności na przemówienie. Jednocześnie też wie, że te uczucia ma. E, ma też bardzo dużą świadomość, jeśli chodzi o, o to, że tutaj to jest dla niego nowa droga, świeża droga. I on jeszcze nie bardzo wie, jak się w niej odnaleźć. To jest też mężczyzna dość zamknięty na stałe relacje właśnie. On nie do końca wie, jak, jak w nich postępować. I bardzo się obawia tego, że będzie skrępowany w tym, że nie będzie mógł wy, wyrażać swojej męskości poprzez to, że ujawni swoją emocjonalność bądź swoją uczuciowość. Natomiast relacji jak najbardziej on chce. Tylko no są te obawy. On wie, że ty jesteś kobietą, która dużo przeszła, która bardzo dużo przeszła i też już jesteś świadoma siebie. Jesteś kobietą, która już wiele w życiu osiągnęła, która ma swoją mądrość życiową i wie też, że potrafisz tego używać w, w sposób świadomy. Um, być może też długo byłaś sama, by the way. Jesteś dla niego bardzo pociągająca i też jesteś kobietą, która wie, co może, wie, co potrafi. Jesteś też bardzo niezależna, szczególnie finansowo tutaj i emocjonalnie. Tutaj też jest aspekt takiego wybaczenia, tylko to wybaczenie może wymagać też ofiar.
On do tej pory żył w sposób, e, można powiedzieć, zabawowy. Taki, tu się pobawię, tam się pobawię. Nie myślał kompletnie o przyszłości i to doprowadziło go do momentu, w którym jest tak przeciążony tą swoją logiką, tą chęcią zabawy, że już chciałby tu z tą emocjonalnością. Mamy początek października, jeszcze ten miesiąc też. I on tu będzie podejmował decyzję, obmyślał jakiś plan. Plan na to, żeby jakoś otworzyć to. Co mam na myśli? Być może rozpocząć nowy etap. Jeśli nie macie kontaktu, to on może chcieć się odezwać. Je... Tylko tu cały czas jest ta ofensywa taka. To nie jest do końca um, to rzucenie się z tą naiwnością, e, z taką, z takim przeświadczeniem, że nic mu się nie stanie w tej relacji. Nie, nie, nie. Tu są te blokady i dlatego te blokady będą generowały u niego taką postawę dość ofensywną. To jest też trochę egoista, no co ja mam tu dużo powiedzieć. No jest trochę egoistyczny. I będzie próbował um, podkładać ci, można powiedzieć, takie chochliki. Czyli e, takie psikusy, delikatne kłamstewka, jakieś małe manipulacje. Tak troszkę będzie próbował z tobą pogrywać. Jest miły z jego strony, chociaż, ja bym powiedziała, bardzo mocno stara się ukrywać. Bardzo mocno. Tak też, żebyś ty nie mogła jej wykorzystać. Bardzo mocno będzie ci się przyglądał. Bo nie wie, czego się spodziewać po twojej stronie w takiej relacji. Bo on wie, czego ty chcesz. I on też wie, czego chce, tylko się tego boi. W konsekwencji obawia się też, że może więcej stracić niż zyskać. Um, może też czuć się bardzo niedoświadczony um, w stałych relacjach, tak jak ty, rybcia. No ale tu jakaś odwaga w nim jest. No i będzie chciał coś tu spokojnego budować. Bo on już sobie tę samotność nabudował. Popracował nad sobą, na pewne sprawy spojrzał trochę z innej perspektywy. Tylko że tutaj coś go bardzo wie, tak jakby nie zwraca uwagi na to sedno. Cały czas tu gdzieś jest ta zabawa, to celebrowanie takie. Na pewno będzie kontakt do miesiąca, jeśli go nie ma. Ja bym chciała. Musimy powoli przechodzić do znaków zodiaku.
Więc dla kogo czytałam? I jeszcze karteczkę na koniec sobie zrobimy. Wodnik, koziorożec, panna, baran, ryby, bliźnięta, na spodzie lew. Bardzo mi się podoba to dzisiejsze znaki zodiaku. Pamiętajcie, bierzcie pod uwagę Wenus, Księżyc, Ascendent, nie tylko Słońce. Mm. Aha, jeszcze coś chciałam sprawdzić. Czy on rzeczywiście się odezwie do... Dajmy mu rezerwę do końca roku. No dobra. Czy on się odezwie do końca roku? I do przodu. Nie bardzo. Słuchaj intuicji. Na spodzie zasięgnij więcej informacji. Może karteczki coś nam odpowiedzą. Październik. Czyli coś się będzie działo w październiku. Umiem tylko we Friends with Benefit. Żaba. Może to efekt gotującej się żaby. Panika. Energia słońca. Esencja i osobowość. Chcę być inny. Czwartek. Bardzo mocno ten czas tutaj. Dzisiaj jest czwartek. Zapomniałem o tobie. Związek bez zobowiązań. Czakra korony. Bolesne wspomnienia. Kocham cię. No co jest? Słodko. To nie jestem ci obojętny? Terapeuta nie powinien być dla ciebie obojętny. Brunet. Nie chcę cię widzieć. Zaangażowany. Jestem zablokowany. Potrzebujesz terapeuty, chłopie. To na pewno.